Zespół Tańca Irlandzkiego Galway z Będzina powstał równe pięć lat temu. Pomysł na zespół wziął się z tego, że w Będzinie, naszym rodzinnym mieście, odbywa się co roku Festiwal Muzyki Celtyckiej. Ponieważ w Będzinie mamy zamek, jest to świetna lokalizacja do tego typu imprezy. I pomyśleliśmy sobie pięć lat temu razem z naszą koleżanką, która niestety już z nami nie występuje, że fajnie by było, żeby w naszym rodzinnym mieście, gdzie mamy właśnie festiwal, gdzie przyjeżdżają do nas różne zespoły muzyczne, taneczne, żeby również Będzin miał swój własny zespół tańca irlandzkiego. I stąd wziął się właśnie pomysł na zespół. Koleżanka prowadziła takie po prostu luźne warsztaty z tańca irlandzkiego i w pewnym momencie wymyśliła, że możemy gdzieś wystąpić, możemy stworzyć nazwę, możemy uszyć stroje. No i tak się zaczęła historia. Taniec irlandzki to nie jest łatwy kawałek chleba. Musimy ciężko pracować na to, jak w tym momencie tańczymy. Zresztą przez całe pięć lat musieliśmy ciężko na to pracować. Ćwiczymy dwa razy w tygodniu, po trzy godziny dziennie. No, jeżeli mamy jakiś ważniejszy występ właśnie typu Festiwal Muzyki Celtyckiej, w którym bierzemy co roku udział, taką imprezę na przykład jak tutaj w Galway, no to wtedy spotykamy się dużo częściej i tańczymy dużo dłużej. Przez te pięć lat zespół Galway zebrał na swoim koncie dosyć sporo osiągnięć. Staramy się nie ograniczać tylko i wyłącznie do naszego rodzinnego miasta, do naszego rodzinnego województwa, jakim jest województwo, województwo śląskie w Polsce. Staramy się wychodzić poza granice Będzina, występujemy w całej Polsce, możliwie jak najczęściej, na różnego typu imprezach, od właśnie takich małych festynów naszych miejskich, poprzez konkursy taneczne, poprzez wielkie festiwale. Również czasami zdarzają się imprezy firmowe, na których taniec irlandzki jest bardzo mile widziany. W naszych osiągnięciach, naszych osiągnięć naj, najlepiej wymienić dwukrotne zdobycie Nagrody Kulturalnej miasta Będzina. No i nasze udziały w zawodach tańca irlandzkiego F E S w Krakowie. Dwa lata z rzędu reprezentacja zespołu Galway jeździła do Krakowa na międzynarodowe zawody taneczne. Przywoziliśmy stamtąd mnóstwo medali, mnóstwo pucharów, a w tym roku Galway po raz pierwszy zagościło na międzynarodowych zawodach tańca irlandzkiego w Pradze i stamtąd również nasza reprezentacja przywiozła dużo nagród i dużo właśnie osiągnięć.
Jesteście zespołem tańca irlandzkiego z Polski. Wszyscy się dziwią, jak to się stało, że to Polacy właśnie em, dominują tutaj w tej właśnie działce. E, Poza tym nosicie nazwę Galway, a w Galway jesteście pierwszy raz. Jak to się stało?
E, Nasza nazwa właściwie wzięła się z przypadku. Chcieliśmy, żeby nazwa naszego zespołu kojarzyła się z Irlandią, ale też była prosta do wymówienia i co najważniejsze, prosta do napisania. E, W Polsce jest wiele zespołów tańca irlandzkiego, które mają skomplikowane nazwy i często jest problem właśnie z zapamiętaniem, z zapisaniem e, takiej nazwy. My chcieliśmy, żeby tutaj właśnie też pod tym takim względem troszkę marketing, marketingowym, tak żeby było nam łatwiej. Właściwie na początku zespołu, kiedy tworzyliśmy go, koleżanka podrzuciła nam kilka nazw, które gdzieś tam wyszperała w internecie, które miały się kojarzyć właśnie z wyspami. Mieliśmy do wyboru między innymi nazwę Wysp Salty, było tam też właśnie Galway, no i równoważnie, znaczy <laughs> jednogłośnie doszliśmy do wniosku, że Galway to będzie to. Zwłaszcza że Galway jest uważane za kulturalną stolicę Irlandii, no i chcieliśmy też, żeby tak to się kojarzyło.
E, I dziś właśnie jesteście w tej kulturalnej stolicy Irlandii, jesteście w Galway w czasie trwania Galway Arts Festival. E, Jakie są wasze pierwsze wrażenia?
Niesamowite. Irlandia nas przywitała wprawdzie bardzo deszczowo, bo na lotnisku w Shannon z tej takiej trzydziestostopniowej temperatury u nas w Polsce od razu weszliśmy w siarczysty deszcz, ale jest niesamowicie. Irlandia jest piękna, chyba jeszcze piękniejsza niż sobie wyobrażaliśmy. No i atmosfera tutaj festiwalu w Galway jest rewelacyjna. Wczoraj mieliśmy okazję uczestniczyć w paradzie, która zrobiła na nas po prostu piorunujące wrażenie. To wszystko jest świetnie przygotowane. No i cieszymy się z pobytu tutaj.
E, Już wkrótce, już za kilka dni wystąpicie również w Clarinbridge w czasie trwania Clarinbridge Arts Festival. E, Powiedzcie, jak to się stało, że właśnie tam trafiliście?
E, właściwie to również zdecydował przypadek. Nasza koleżanka z zespołu Ola ma tutaj dwie siostry. Jedna mieszka w Galway, druga w Moycullen, gdzie u nich się po prostu teraz zatrzymujemy. Ona znalazła kontakt do właścicielki pubu właśnie w Clarenbridge, no i zaproszono nas do występu. I tak mieliśmy przyjechać do, tutaj do Irlandii, więc doszliśmy do wniosku, że jeżeli wystąpimy jeszcze gdzieś w pubie, to, to będzie tylko dla nas na plus i jeszcze tylko bardziej zwiększy tą przygodę, którą tu przeżywamy.
E, Galway jest dzisiaj w Galway. E, Przed chwileczką mieliście tutaj występ uliczny. Jak pierwsze wrażenia po, po tym występie?
Rewelacyjne, nie spodziewaliśmy się tak naprawdę takiego miłego odbioru, takiego miłego przyjęcia. No jesteśmy Polakami wykonującymi taniec irlandzki, narodowy taniec Irlandczyków, więc też zdajemy sobie sprawę, że będziemy oceniani pewnie troszeczkę ostrzejszym okiem niż tutaj u nas, znaczy w naszym rodzinnym kraju w Polsce. Ale naprawdę bardzo fajne przyjęcie, bardzo przyjemne. Też duże zaskoczenie, że takie tłumy tutaj na ulicach akurat w poniedziałek, kiedy wszyscy idą do pracy. Ale rzeczywiście jest to bardzo pozytywne i mamy nadzieję, że to nie będzie nasz jedyny występ tutaj taki uliczny podczas naszego pobytu.
E, Czyli rzeczywiście termin waszego pobytu w Galway jest jak najbardziej trafny.
Tak, jest jak najbardziej trafny. Zresztą Tutaj zdradzę tajemnicę, nieprzypadkowy, bo no, to było takie nasze marzenie, żeby zobaczyć Galway Arts Festival. To jest szczególny moment, szczególny czas tutaj w życiu tego miasta, dlatego stąd nasz przyjazd właśnie w tym terminie.
Czy dzisiaj już możecie potwierdzić, że wybór tej nazwy, wybór nazwy zespołu Galway był trafny?
Tak, jak najbardziej, tak. Myślę, że, myślę, że tutaj wszyscy moi przyjaciele z zespołu się z tym zgodzą.
W czasie drugiego dnia waszego pobytu w Irlandii, dokładnie w Galway, udało wam się już wystąpić na ulicy, na jednej z najsłynniejszych tutaj ulic w mieście. Powiedzcie, jak wrażenia?
No, jesteśmy zadowoleni właściwie z naszego występu i z ludzi, którzy no, tutaj przyszli. Widać był entuzjazm. I
No, bardzo miło nas zaskoczyło to, że ludzie, którzy tu się wychowali, którzy powinni znać taniec irlandzki, również są zadowoleni z tego, jak my tańczymy. I usłyszeliśmy bardzo wiele miłych opinii na temat naszego tańca. Przy czym jest nam tym bardziej miło, że jesteśmy w Galway, więc dla nas to jest marzenie życia. Marzeniem życia było zatańczenie tutaj, wobec czego jesteśmy zachwyceni. I odbiorem, i ludźmi, ulicą, wszystkim.
Czy właśnie bardzo dużo ludzi w ogóle dziwiło się, że jesteśmy z Polski i tańczymy taniec irlandzki, po prostu tak, o co chodzi? Także, także yy, chcieli, nie, nie wierzyli nam po prostu czasami, że jesteśmy z Polski, tylko myśleli, że jesteśmy stąd. Także ogólnie właśnie yy, bardzo, bardzo fajne wrażenia, wszyscy się uśmiechają do nas, wszyscy nam gratulują i tak dalej, także jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo zadowoleni i bardzo się cieszymy, że tu jesteśmy.
Czyli jesteście naładowani pozytywną energią po to, żeby wrócić tutaj powiedzmy za rok.
O, jak najbardziej, jak najbardziej. O ile zbierzemy, zbierzemy fundusze, to jak najbardziej przyjedziemy.
Fundusze nam na to pozwolą.
Może za rok, może i za dwa.
Może za dwa. <laughs> Zobaczymy.
A może i za rok, i za dwa lata. Bardzo chętnie.
Tak, to by było najfajniej, na pewno. Także, także, no jednak wyprawa tutaj jest dosyć kosztowna dla nas, zwłaszcza że większość pokrywaliśmy z własnych funduszy w sumie wszystko, także, e, także i tak cieszymy się, że nam się udało i, i zostać tutaj aż na tyle dni, bo zostajemy tutaj dziewięć dni, także.
Dziękuję bardzo, życzymy sukcesów.
Dziękujemy bardzo.